Cześć, z tej strony Karolina i witam się z Wami na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam trochę o książkach, które według mnie są idealne na wiosnę. No, ta pogoda za oknem to momentami bywa bardziej jesienno-zimowa niż wiosenna, ale mam nadzieję, że dzięki tym książkom poczujemy, jakby jakoś przywołamy tą wiosnę do naszych serc i do naszych miejscowości i w końcu będzie ciepło i przepięknie. Ja nie mogę się tego doczekać, nie mogę się doczekać gorących, długich, pięknych, słonecznych dni. I dla mnie wiosna kojarzy się, można powiedzieć, z dwiema kategoriami książek. Są to książki zabawne, śmieszne, lekkie, ale takie, które niosą też jakąś za sobą wartość, tak można powiedzieć, chociaż niekoniecznie muszą. Książki nie zawsze są po to, żeby nas czegoś uczyć, ale z drugiej strony są to książki, właśnie ta druga kategoria, to są książki, które są cięższe, ale mogą nas czegoś nauczyć. Na wiosnę wszystko rozkwita, wszystko się rozwija, więc to jest też dobry moment na taki samorozwój. Genialnie to powiedziałam. I zacznijmy, myślę, od czegoś, co jest moim patronatem, co miało premierę w tamtym roku i co jest książką o tolerancji. Dla mnie przynajmniej, ja ją tak odbieram. Jest to książka Anonimowi Heretycy od Katie Henry. Poznajmy tutaj naszego głównego bohatera Michaela, który zmienia szkołę, jego rodzice się przeprowadzają, jego tato dostaje lepszą pracę i trafia do szkoły katolickiej, gdzie Michael nie jest osobą wierzącą i w tej szkole katolickiej poznaje inne osoby z różnych wiar, z różnymi przekonaniami, z różnymi wartościami i Michael, który na początku jest osobą bardzo nietolerancyjną, nie jest bohaterem, który, wiecie, z otwartym umysłem wszystko przejmuje. Widzimy, jak zaczyna się zmieniać. Obserwujemy też jego relację właśnie z ojcem, którego Michaelowi troszkę brakuje, bo ten ojciec jakby jest, ale też trochę go nie ma, bo bardzo dużo czasu spędza, jakby poświęca swojej pracy i temu, żeby jego rodzinie żyło się lepiej. Jak się okazuje, to nie zawsze wystarcza i Michael po prostu wolałby od tego czas spędzony ze swoim tatą. Jeśli lubicie młodzieżówki, które coś ze sobą niosą, to właśnie to jest ta książka. I mam też poradnik dla dżentelmena o występku i cnocie. Z kolei tutaj poznajemy naszego głównego bohatera, Montiego, który jest osobą biseksualną. I zaznaczam to na wstępie dlatego, że mamy tutaj XVIII wiek, więc no, nie jest zbyt łatwo, jakby, dobra, mamy XXI wiek i nadal nie jest zbyt łatwo dla osób, które mają inną orientację niż heteroseksualną. I Monty razem ze swoją siostrą Felicity, a także największym przyjacielem, który jest jednocześnie Jego, raczej Percy bardzo podoba się Montiemu w ten sposób. I jadą na podróż, na taki road trip i Percy, tak samo zresztą jak Michael, to jest coś, co łączy te dwie książki, że tutaj główni bohaterowie nie są idealni. To są młodzi mężczyźni, którzy muszą po prostu pewne rzeczy sobie przepracować, pewne rzeczy zrozumieć i pewnych rzeczy się nauczyć, więc widać w nich ten rozwój i ja o wiele bardziej wolę mieć bohatera, który jest nieidealny i na przestrzeni stron w książkach po prostu się zmienia, niż gdy mamy od razu chodzący ideał, który zbawia świat. Teraz mam też trzy książki, trzy romanse. Jedna książka jest w sumie bardziej trochę obyczajowa, zamiana jest bardziej obyczajowa i mam jeszcze Bromance, Klub książki, a także materiał na chłopaka. W zamianie śledzimy dwie główne bohaterki, wnuczkę i jej babcię oczywiście, które zamieniają się swoimi miejscami zamieszkania. Babcia wyjeżdża do Londynu, a wnuczka wyjeżdża na wieś do domku babci. I też te bohaterki właśnie przeżywają taką wewnętrzną zmianę, zaczynają zauważać pewne rzeczy w swoim życiu, które nie do końca były ok, ale wcześniej tego nie widziały. Jest to naprawdę wspaniała, ciepła powieść z fajnym poczuciem humoru i myślę, że może Wam się spodobać. Później mamy coś bardziej już romantycznego ze scenami erotycznymi, których ani nie ma bardzo dużo, ani nie są jakieś niesmaczne, po prostu są, bo są to jest romans i mamy tu małżeństwo, ale niestety to małżeństwo zaczyna się walić w momencie, kiedy nasza bohaterka, tutaj kiedy ta żona mówi swojemu mężowi Gavinowi, że cały czas tak naprawdę udawała w ich pożyciu seksualnym swoje zadowolenie. Gavin robi jej awanturę, czyli absolutnie ostatnią rzecz, którą powinien zrobić w takiej sytuacji, że kobieta, która od jakiegoś czasu już nie była zadowolona z tego, jak ich związek wygląda, no mówi, że to koniec i Gavin robi wszystko, żeby jakoś to małżeństwo naprawić. Fajnie, że mamy tutaj motyw taki niestandardowy dla romansów, bo zazwyczaj w romansach mamy dwie osoby, które się poznają i muszą jakoś tą znajomość przepracować i tak właśnie będzie w książce, o której powiem za 10 sekund. A tutaj mamy już istniejące małżeństwo, które trzeba ratować. Jest śmiesznie, jest książkowo, mamy bohaterów, których naprawdę da się lubić. I jeśli jeszcze nie czytaliście, to koniecznie nadróbcie i ja czekam na kolejne tomy, gdzie właśnie będziemy poznawać, śledzić losy pozostałych członków tego klubu książki. I książka właśnie, o której Wam zapowiadałam, że powiem, to jest materiał na chłopaka.
Historia właśnie, w której bohaterowie muszą przepracować i to bardzo mocno swoją nową relację, dlatego że Luke i Oliver są całkowicie, całkowicie innymi osobami. Są w innym momencie swojego życia, mają inne charaktery, mają inne priorytety i inny styl życia. No i zaczynają udawać parę. Jak to się skończy, musicie oczywiście przeczytać sami, ale jest to przeuroczy, przeuroczy romans i też bardzo, bardzo zabawny. Jeśli jesteśmy teraz na etapie książek właśnie z męsko-męskim romansem i książek z motywem LGBTQ+, to mam też książkę Weroniki Łodygi, Heart Comfort, gdzie poznajemy naszych bohaterów, którzy żyją w Polsce, co jest ogromnym plusem tej książki, dlatego że rzadko czytamy polskie książki od polskich autorek, które dzieją się w Polsce, w którym właśnie mamy bohaterów innych niż heteroseksualnych. I to fajnie ukazuje tą polską rzeczywistość właśnie młodzieży innej niż cispłciowej i innej niż heteroseksualnej. Więc jako coś miłego na wiosnę, jako książkę, która po prostu tak ogrzewa wewnętrznie nasze serce, to jest coś idealnego i już niedługo będzie miała premierę kolejna książka Weroniki Łodygi, czyli Angst with Happy Ending. Na pewno będę ją czytać i recenzować na kanale. Smutniejsze tematy znajdziemy w bardzo niedocenianej książce, czyli w Piękno, które pozostanie. Tutaj poznajemy trójkę głównych bohaterów i każdy z nich musi zmagać się z żałobą. I ja wiem, że żałoba jest takim tematem, który jest w literaturze wałkowany na 100 różnych sposobów, ale często żałoba jest argumentem do opowiedzenia jakiejś innej historii, a tutaj żałoba rzeczywiście cały czas jest na pierwszym miejscu, nie jest tylko jakimś takim środkiem do opowiedzenia większej historii. I mamy coś uroczego i to będzie chyba jedna z ostatnich uroczych i miłych i zabawnych książek, czyli Tweet Cute. Mówiłam Wam o tej książce w marcowym wrap-upie, w marcowym podsumowaniu czytelniczym. Poznajemy dwójkę głównych bohaterów, którzy toczą wojnę twitterową. Jest zabawnie, jest dużo social mediów, więc jeśli chcecie o tej książce poczytać ili posłuchać właściwie trochę więcej, to zapraszam Was do tego filmu, zostawię link w opisie. A że na wiosnę dni są dłuższe, to możemy też czytać dłuższe książki. Tutaj akurat jest angielskie wydanie Ballady Ptaków i Węży, czyli książki Suzanne Collins. Jest to prequel do Igrzysk Śmierci, który opowiada historię no wtedy nie prezydenta, ale młodego prezydenta Snowa i tego, jak w ramach, można powiedzieć, zaliczenia akademii, zaliczenia szkoły, uczniowie mają mentorować uczestnikom Igrzysk Śmierci. Są to pierwsze igrzyska, tutaj są 10. igrzyska, ale są to pierwsze igrzyska, w której właśnie istnieje rola mentorów i jest bardzo wciągająco, nie będę Wam mówić nic, nic więcej. Jeśli tą książkę już czytaliście, to ja też nagrałam film, który zawierał segment spoilerowy, więc jeśli chcecie posłuchać moich wynurzeń i przemyśleń, to taki film jest na moim kanale. I zaczynamy od książki po angielsku, ostatniej książki po angielsku, którą tutaj mam. I zaczynamy już książki z cięższym kalibrem, które są momentami smutne, przerażające, ale mogą nam otworzyć oczy na pewne kwestie. Książka Grown, fantastyczna młodzieżówka, raczej nie dla osób, które są bardzo wrażliwe, dlatego że tutaj mamy dużo, dużo trigger warningów. Ja zobaczę, czy tutaj tak, content warning to jest mentions of sexual abuse, rape, assault, child abuse, kidnapping and addiction to opioids. Więc tych warningów, ostrzeżeń jest naprawdę bardzo dużo. Wiem, że nie każdy jest w stanie przeczytać taką książkę, ale jeśli jesteście ciekawi, jak to działa, że dorosły mężczyzna nie odpowiada za swoje czyny i całą karę, całą odpowiedzialność przejmuje dziewczyna, która była młoda i niedoświadczona i po prostu była oszukana, dlatego że była naiwna, co jest w 100% zrozumiałe, to w Grown możecie się o tym dowiedzieć. I podobny schemat właśnie, że jest gwiazda, której wszystko uchodzi na sucho i jego ofiary milczą, to jest książka Powiedziała, czyli śledztwo, które zdemaskowało Harveya Weinsteina i zapoczątkowało ruch MeToo. Dosyć długi, dosyć złożony, bardzo merytoryczny reportaż, w którym właśnie dwie dziennikarki rozmawiają z ofiarami Weinsteina i dowiadują się, dlaczego te osoby, dlaczego te kobiety przez tyle lat milczały. Jeśli czujecie, że nie wiecie może wystarczająco na temat rasizmu albo chcielibyście się dowiedzieć, dlaczego tak jest, jak to działa i czy rzeczywiście ten rasizm istnieje, to mam dla Was książkę Czarny jak ja, fantastyczny reportaż, najprawdopodobniej już niedostępny w księgarniach, może będzie dostępny w księgarniach typu Dedalus albo Tak Czytam. Jest to historia dziennikarza, który przyciemnia swoją skórę, I jeździ po różnych miejscach, żeby dowiedzieć się, jak wygląda rasizm, jak tak naprawdę wygląda ta segregacja rasowa, czy ona istnieje, czy nie, czy ta dyskryminacja na tle skóry jest rzeczywiście problemem. No to bardzo, bardzo otwiera oczy. Zresztą tak samo jak reportaż Ku Klux Klan, tu mieszka miłość. Tutaj oczywiście sprawa jest przedstawiona zupełnie z drugiej perspektywy, czyli z perspektywy członków Ku Klux Klanu. Bardzo ciekawa i też przerażająca perspektywa. Kolejna książka, już kończymy powoli. Czy Bóg wybaczy siostrze Bernadetcie? Ja wiem, że może wiosna to dla Was nie jest czas na czytanie cięższych rzeczy. Dla mnie zdecydowanie jest bardziej chyba niż jesień, bo wtedy one mnie aż tak bardzo nie dołują, jak podczas ciemnych i zimnych dni. No, co mam o tej książce powiedzieć? No to, że warto przeczytać, nie będzie to książka dla każdego, bo mamy tutaj historię ośrodka prowadzonego przez siostry Boromeuszki, które znęcały się nad swoimi podopiecznymi fizycznie, psychicznie, a także czytamy o tym, dowiadujemy się, jak tak spędzone dzieciństwo i ten wiek dojrzewania wpływa na człowieka. I ostatnia rzecz, którą myślę, że warto połknąć, nieważne czy czytaliście dziennik Anny Frank, czy ta lektura jest cały czas przed Wami, czyli dziennik Anny Frank, ale w formie powieści graficznej. Naprawdę jest fantastycznie narysowany, oczywiście jest skrócony, ale te najważniejsze wydarzenia właśnie z życia Anne Frank i z całej rodziny Franków są tu zachowane i być może wiosna będzie też dla Was czasem, kiedy poznacie komiksy, powieści graficzne i właśnie zaczniecie sięgać po coś nowego. I to już wszystkie książki, wszystkie moje polecenia książek idealnych, według mnie oczywiście na wiosnę. Koniecznie dajcie znać w komentarzu na dole, jakie książki dla Was są idealne na tą porę roku, które książki kojarzą Wam się z wiosną. Być może stworzymy taką fajną listę poleceń wiosennych książek. Oczywiście w opisie znajdziecie informacje i podlinkuję tam te filmy, o których mówiłam, dłuższe recenzje książek, o których wspominałam i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!